Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak montowałem główną lampę w salonie. Po rozpakowaniu tej lampy mogłem już sobie przygotować narzędzia, którymi zamontuję tą lampę. Będę potrzebował do tego wiertarki z udarem, śrubokręta i ja tutaj użyłem sobie jeszcze lasera, żeby wyznaczyć taką linię prostopadłą do ściany i wtedy będę mógł ustawić sobie tą blaszkę, którą muszę przykręcić do sufitu, żeby była ta lampa ustawiona równolegle ze ścianami. Po ustawieniu lasera prostopadle do ściany przyłożyłem blaszkę montażową do sufitu. Ustawiłem ją w ten sposób, żeby otwory były w miejscu, gdzie pada laser i zaznaczyłem na suficie otwory do wykonania otworów pod kołki. W lampie znajduje się zasilacz i wypełnia tą puszkę na lampie, dlatego trzeba przewidzieć w ten sposób montaż tej lampy, żeby wychodzący przewód nie wychodził bezpośrednio na zasilacz, tylko z boku. Wtedy będziemy mieli miejsce na zmieszczenie kostki. W takim miejscu, jeśli wiercimy, no to musimy się upewnić, że nie ma żadnego przewodu w miejscu, gdzie będziemy wiercić. Ponieważ jeżeli przewiercimy taki przewód, no to będziemy musieli jeszcze naprawić ten uszkodzony przewód. Czyli trzeba będzie wszystko rozkuć i położyć nowy przewód albo naprawić stary. Jeżeli chodzi o mnie, no to zawsze upewniam się, czy dany kołek, który chcę w danym miejscu zamontować, będzie na tyle wytrzymały, że ta lampa nie spadnie komuś na głowę. Ja tutaj mam żelbeton, czyli jestem pewny, że ten materiał wytrzyma. Gdybyście mieli, nie wiem, podwieszany sufit albo wykonany z jakichś dziwnych elementów, no to musicie zrobić wszystko, żeby być pewnym w 100%, że to wszystko wytrzyma. Pierwszy otwór zawsze wykonuję mniejszą średnicą niż kołek, który będę stosował i później wiercę ten otwór grubszym wiertłem. Po wbiciu kołków przykręciłem blaszkę montażową, no i teraz będę zakładał tą lampę LED. Zanim przykręcę tą lampę do tego elementu, który jest przykręcony do sufitu, podłączam przewody elektryczne. Jeżeli się nie znacie na elektryce, no to nie możecie tego robić. Wezwijcie jakiegoś elektryka, który wam podłączy takie przewody. Ja zawsze podczas podłączania takich przewodów wyłączam po prostu korki, które odpowiadają za ten obwód. Czyli mam pewność, że nawet gdyby ktoś przyszedł i przełączył przełącznik, no to napięcie nie pojawi się na tych przewodach. Jak już sprawdziłem, że wszystko działa, zamontowałem lampę na tym elemencie, który przykręciłem do sufitu i z boku po jednej i drugiej stronie przykręciłem lampę dwoma śrubkami. Lampa przyjechała do mnie złożona, dlatego po przykręceniu jej do sufitu trzeba ją ustawić w pozycji roboczej. Jest to bardzo proste, trzeba po prostu każdy z tych prostokątów i kwadratów ustawić w odpowiedniej pozycji. Do tej lampy przewidziany też jest pilot, za pomocą którego możemy ściemniać lub rozjaśniać moc tych LEDów.
Możemy zmieniać też barwę z ciepłej na zimną. Możemy tą lampę wyłączać za pomocą pilota lub przełącznikiem na ścianie. Na moim kanale znajduje się też film, w którym pokazałem, jak montuję lampę w podwieszanym suficie, dlatego jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam na film. Cześć!